Żona.
Powtórzę pytanie, w którym roku urodził się Fryderyk Chopin?
To za 300. Aaaa! Za 300 przeholowałam. A. Wlazłam w las i się potknęłam. No.
Czytam pytanie za 300. Uwaga, Fryderyk Chopin to wielki polski kompozytor, który urodził się, pani Jessico, warto zapamiętać, w roku 1810. A pytanie brzmi, w jakiej miejscowości urodził się Fryderyk Chopin?
Ostrowi nie.
Może przyjeżdżał? Nie wiem, nie wiem.
Idźmy na całości.
Śmiało!
Za 100. Za 100. Zmieniam. Zmieniam.
Czytam pytanie za 100. Fryderyk Chopin to wielki polski kompozytor, który urodził się w roku 1810. Pani Jessico w Żelazowej Woli oczywiście. A pytanie brzmi, jak na imię miał Fryderyk Chopin?
Tak, nie, nie, nie.
Jak na imię miał Fryderyk Chopin?
Fryderyk!
Doskonale, brawa dla pani Jessica!
Fryderyk! Aaaa!